Witajcie. Dzisiaj jestem na konkursie modelarskim. Za mną przepiękne modele kartonowe samolotów śmigłowych. Jest naprawdę co oglądać. Atmosfera jest niesamowita. Czuć tą pasję, e, jaka towarzyszy mm, temu przedsięwzięciu, temu klejeniu tych modeli, więc warto tu przyjechać. A teraz pokażę Wam troszkę e, modelów, jakie stoją na stołach i rozświetlają tą całą e, uroczystość. Więc zostańcie ze mną i poglądajcie sobie troszkę. Naprawdę jest co oglądać. No i zapraszam na takie e, konkursy. Jest ich dość sporo mm, w ciągu roku w Polsce. Więc zapraszam. Jest atmosfera niesamowita, nieziemska. Jest bardzo fajnie. Mm, można się rozerwać. Bardzo relaksuje takie oglądanie takich samolotów. Ale to też nie tylko samoloty, są także statki. Dużo, dużo różnych ciekawych e, modeli kartonowych. Więc zostańcie ze mną. Zapraszam do oglądania.
Do zobaczenia, kochani. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Oglądajcie razem ze mną te przepiękne modele i zachwycajcie się nimi, bo naprawdę jest czym. Do zobaczenia.